Cześć, witajcie, z tej strony 4L. Jak widzicie, to jest Scrap Mechanic. Zbudowałem tu garaż. Miał być... To jest smutek, bo straciłem... Najgorsze jest to, że straciłem... Po prostu wyłączyło mi się nagrywanie po 3 minutach w tamtym tym i nie zauważyłem. No i niestety. Nie wrzucę momentu, w którym to budowałem. Mogę wam pokazać, jak te garaże działają. Coś takiego. Składają się i otwierają. Proste. I logiczne. Tu jest podnośnik. No i tu są światło. Więc, no, przepraszam bardzo za to, ale no niestety tak wyszło. Więc zostawcie 5 łapek w górę, to mam nadzieję, że ponaprawiam to, żeby się tak OBS już mi się nie psuł. I zostawcie 10 łapek, 5 łapek w górę, jak chcecie kolejny odcinek, a 10 łapek w górę to może no jak to się nazywa, zagram z jakimś kumplem, który no zagram z kumplem w Scrapa, no więc dzisiaj sobie stworzymy auto terenowe. Postaram się z amortyzatorami tymi właśnie. Wezmę sobie to. To nie będzie potrzebne. To od razu. To. Czekajcie sobie trochę przyciszę gra. Kołka. Kołka, kółka, gdzie jesteście? Mogę wziąć koła z moda terenowe, takie specjalne, ale boję się, że one będą za wielkie. A szukam właśnie tych kół, bo to są za kół? <gasps> O nie! Są strasznie mocne te. Ich nie będę używał, bo wywali mi to auto w kosmos. Dosłownie. O, są te kółka. Te koła są za duże chyba. To jest takie małe, a to jest większe. Założę to mniejsze.
Ogólnie auto zrobimy sobie tego, tego, tego i jeszcze gdzie to było i tego. Okej, zbudujmy najpierw podstawę. Tam mam podnośnik, ale to tam do takich rzeczy, nie wiem, na przykład z amortyzatorami. Tutaj sobie na przykład robię, nie wiem, właśnie podesty do aut lub nie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mamy to. Bierzemy to. Ja postaram się to jakoś szybko zrobić. Okej. Nie, poczekajcie, wydłużę sobie to jeden. Teraz w dół. Amorek. Kloc. Pozdro. Łożysko i kółko. O, jak to wygląda. No to jest za wielkie. Ale może? Powiedzcie, jak, może włączę komentarze, ale to nawet spoko wygląda, nawet takie wielkie koło. Okej, przetestuję sobie jeżdżenie na tym kole. No, jak coś będzie szwankowało, to zmienię. A jak nie, to zostawię. Okej. Tu był teraz amor. Wyżej. Bierzemy sobie to. I łożysko i wielkie koło. No, amortyzatory jedynie daję tylko do terenu i już. To. To. O nie, a było dobrze. O. Amorek. To. To. I tak. I duże koło. Oczywiście to jest takie początkowe auto. Sobie od razu zapiszę na podnośniku. I tak ono będzie w garażu stało, tylko będę się po prostu nim przemieszczał czasami, od czasu do czasu.
To jest zawieszenie terenowe. Ja tam pamiętam. Nie, poczekajcie. Tak, zawieszenie terenowe. I tak. Mamy już to Oj. Mamy podwozie, nawet fajnie się trzyma. To tak, lecimy sobie. Tak, bierzemy sobie. To mogę sobie zabrać. Nie, poczekajcie, to sobie wezmę i jeszcze to. Żeby tak to fajnie osłonić. I krzesło. Krzesło wezmę z modu. Czekajcie, bo jak szła, tutaj leciałem, to... O. To są krzesła z modów. Patrzcie, mogę sobie na przykład postawić. O, coś takiego sobie postawię na przykład. Pozdro. Lecimy! Płyniemy. Jazda, ludzie. O nie! Właśnie! Wszystko zrobiłem. Oprócz z przodu nie dałem tego, żeby skręcało. Zawsze po prostu o tym muszę zapomnieć. Czemu to w ogóle jest przesunięte? To jest w ogóle to koło zostało źle zrobione. Tak. Tak. W sumie nie, bo... Czekajcie, mogę zrobić coś takiego? Kurde. Albo coś... O. Nie. Wiem tak. Tak. Niestety o 2 będzie tu podniesione. To jest... Okej, bierzemy to. O, teraz będzie dobrze. Teraz biorę sobie pajęczynkę. Mam nadzieję, że znów się nie wyłączyło, kurde, po 3 minutach. Bo jak... Czy ja naprawdę tu łożysk nie dałem? Ej, ja nie wierzę. Rozbroiłem to i nawet łożysk nie dałem. Pozdro.
Tak. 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 O, teraz będzie dobra. Dobrze. Może, żeby to było naprawdę równo, to zrobię tak, że tu z tyłu też tak dam, żeby było. Tylko tutaj normalnie dam bez łożysk. Wtedy będzie dobrze. Nie będzie tak dziwnie się, no. Więc, no. I teraz będzie dobra. No, kurde. To sobie tu dam z przodu. Ale krzesło wymienię na takie normalne, bo nie, bo to trochę dziwnie wygląda. Jak ktoś sobie buduje statki latające na przykład, bo jak widziałem na workshopie, gdzie tam można pobierać pojazdy lub nie wiem, różne rzeczy, to właśnie ludzie budują różne rzeczy. Czasami to nawet nie chcę tam wchodzić, bo się dziwię, że ludzie wpadli na taki pomysł. Okej. Okej. Budujemy takie naprawdę autko terenowe, bo tak jak mają na przykład, nie wiem, w terenie, to też takie mają właśnie tak lekko właśnie podbudowane. O. Okej. Pajęczynka. Robię sobie to do skręcenia. Nie. Teraz to jest upośledzone, już nie. Okej. Silnik sobie podłączam do tyłu. To jest auto na 4. To jest auto terenowe, więc to na 4 koła dam. Dla mniejszą moc, bo tak będzie miało większego kopa.
Okej. Teraz sobie muszę ustawić moc silnika, nie wiem, na przykład dam na... Oho, właśnie. Tylko podłączyłem, ale nie do tego. O. Może tyle? Mamy auto terenowe. Dziwię się, że to jeździ w ogóle. To nawet się nie wywraca. Co jest? Czy ja takie rzeczy... Ja myślałem, że ja budować nie umiem. Wiesz, że takie rzeczy... Kurde, patrzcie, auto terenowe. Sobie sprawdzę, czy to się nagrywa. Nie! Czemu się stream włączył? Ej, rozumiecie to? Stream mi się włączył przez przypadek. To jak inni youtuberzy na przykład. Nie. O nie! Bez kitu stream mi się włączył, bo mi się nawet to wyświetliło. O nie! Mindfuck. Okej, ale mamy auto, chociaż z tego widzieliście odcinek. Więc tak jak mówiłem, ja tutaj sobie autko parkuję. Czy ono się zmieści? Okej, ucina mi tylko łeb. Dobrze. Ale autko działa. Jak chcecie właśnie kolejny odcinek z tego, to zostawcie 5 łapek w górę, a jak z kimś, to 10. Więc ja sobie tu parkuję i się z wami żegnam. Cześć!